Jestem przekonana, że polscy przedsiębiorcy, polscy,
Magazynier? To jak? Magazynierka?
po, polscy pracodawcy sobie poradzą.
Magazynierka?
Nie wiem, pani redaktor, to może być osoba do takich prac, pracownik, pracownik czy pracownica na stanowisku magazynier.
Bo też tu jest pytanie, że za trzy cztery miesiące będę...
Nie wiem, chodzi o to, żeby nie dyskryminować. Chodzi o to, żeby równo traktować. I ja muszę powiedzieć, że no jak czytam niektóre komentarze, nie mówię tutaj akurat o komentarzu słuchacza, ale głównie prawicowych polityków, to mam takie wrażenie, że oglądam kolejny odcinek serialu Proste podniety prawicy. To znaczy, no zrozumieli, złapali się czegoś i teraz będą po prostu się licytować, jakie śmieszne formy czy, czy, czy żeńskie rodzaje od niektórych słów tworzyć. Polscy pracodawcy sobie poradzą.
Magazynierka?
Nie wiem, pani redaktor.